Sekret boskiego podkręcenia rzęs autorstwa Małgorzaty Rozenek. Małgorzata Rozenek to z pewnością jedna z najbardziej aktywnych polskich celebrytek. Jej działalność obejmuje niemal każdą dziedzinę życia publicznego, od pisania książek po projektowanie ubrań i udział w sesjach zdjęciowych. Nawet aktorstwo nie jest jej obce, choć jej rola w kontrowersyjnym filmie Miłość, Seks and Pandemia spotkała się z negatywnymi opiniami krytyków. Poza tym, Rozenek jest regularną bywalczynią siłowni, gdzie poświęca wiele czasu na pracę nad swoją sylwetką. Ostatnio celebrytka zaskoczyła swoich fanów, zabierając swoich synów na trening na siłownię jeszcze przed 6 rano, a następnie odwożąc ich do szkoły. Ta niezwykła determinacja i dyscyplina zrobiły wrażenie na wielu obserwatorach. Nie tylko aktywność fizyczna wyróżnia Rozenek. Regularnie udziela się również w mediach społecznościowych, gdzie reklamuje produkty różnych marek. Choć nie brakuje jej krytyki za to, że staje się żywym słupem reklamowym, celebrytka nie zważa na negatywne opinie i konsekwentnie kontynuuje swoje działania. Ostatnio dołączyła do grona promujących tusz do rzęs, a nagrany przez nią filmik wywołał burzę w sieci, gdy niektórzy internauci podważyli autentyczność efektu. Mimo sporów i krytyki, Rozenek obroniła swoje stanowisko, wyjaśniając, że efekt przedstawiony w filmiku był możliwy dzięki jakości produktu, a nie żadnym sztucznym trikom montażowym. Choć często wdaje się w dyskusje w sieci, tym razem zachowała spokój i grację, nie ulegając presji krytyków. Jest to kolejny przykład determinacji i zaangażowania Małgorzaty Rozenek w promocję różnorodnych produktów, które uznaje za wartościowe. Pomimo kontrowersji i krytyki, celebrytka pozostaje wierna swoim przekonaniom i konsekwentnie podąża za swoimi celami.